Drugi w tych zawodach pomylił pokrowce w nie takim przykryciu kasku. Wyjechał na tor, później musiał się spieszyć, żeby to zmienić. Raz się mogło zdarzyć, panie Jarku, ale dwa razy pod rząd. Na szczęście udało się to wszystko podmienić w czasie i cała czwórka jest na starcie. Przypomnę, 4-2 dla Zielonogórzan, baraż o awans, 5-1 awansują nasi na pewno bez konieczności dodatkowego rozgrywania dodatkowego wyścigu. Żółty kask. Jarosław Szymkowiak, biały Andrzej Huszcza, nasi z drugiego i z czwartego toru. Otarguje się jeszcze tam w kasku czerwonym Maciej Kuciapa. Chciałby wystartować praktycznie z tego betonowego krawężnika. Nie zgadza się na to sędzia podprowadzający. Te targi trwają, no ale już uznał sędzia, że wszystko jest w porządku. Podjeżdżają zawodnicy, na pewno dużo nerwów, bo to niesamowicie ważny wyścig. I kto wyjdzie ze startu najlepiej? Andrzej Huszcza, tak znakomicie pan Andrzej. Wyniosło go trochę na prawo. No i widzieli państwo. Nie było kontaktu między Andrzejem Huszczą a Maciejem Kuciapą. Niech państwo to sami po prostu ocenią, czy była tu wina Andrzeja Huszczy, czy nie było. W każdym bądź razie decyzja sędziego Spychały była jednoznaczna. Pokazana czarna chorągiewka i obok biała, czyli kapitan zielonogórskiej drużyny został wykluczony z tego wyścigu. Sędzia uznał, że on był sprawcą tego upadku Macieja Kuciapy. Pan Andrzej zresztą nie protestował, grzecznie zjechał do parkingu, a tym samym zielonogórzanie stracili szansę na awans. Sam Jarosław Szymkowiak w powtórzonym wyścigu 21 nie da rady wygrać, może co najwyżej zremisować. Zobaczymy, jak to będzie. Trzyosobowy skład tego powtórzonego biegu. Jarosław Szymkowiak zajmie miejsce pomiędzy zawodnikami Stali Rzeszów. Przypomnę, jest to dozwolone. Poprzednio startował pan Jarek z czwartego toru, no ale teraz po wykluczonym Huszczy zwolniło się miejsce na drugim torze i tam jest właśnie Jarosław Szymkowiak. Po lewej i po prawej ręce ma Kuciapę i Grzegorza Rempałę.
Rzeszowianie już pewni awansu. W tym momencie najlepiej wystartował Maciej Kuciapa, ale wyprzedzony właśnie Kuciapa przez Jarosława Szymkowiaka, chociaż teraz riposta zawodnika Stali Rzeszów, z przodu Grzegorz Rempała, Szymkowiak jednak drugi. Czy spróbuje zaatakować Grzegorza Rempałę? Na razie Szymkowiak nie daje odskoczyć zawodnikowi Stali. No, trochę zabrakło, utrzymał się na pierwszym miejscu Grzegorz Rempała. Kuciapa, przypomnę, miał upadek, trochę na pewno odczuwa skutki tego zderzenia z bandą. Już nie walczy, nie ma po co. Awans zespołu Stali jest pewny. Spokojnie Maciej Kuciapa jedzie na trzeciej pozycji, a Szymkowiak próbuje trochę walczyć z Grzegorzem Rempałą, ale także nie bardzo jest o co. Już linia mety. Grzegorz Rempała przed Jarosławem Szymkowiakiem, troszeczkę zdenerwowanym panem Jarkiem. Na trzecim miejscu spokojnie kończy wyścig Maciej.